Oto tryb Gencash. To na nim można zarabiać prawdziwe pieniądze dzięki generatorom oraz farmom. Postanowiłem, że dołączę na mój serwer craftcube kropka p l oraz dodam nielegalne przedmioty, przez co zarobię mnóstwo kasy. A to wszystko na moim multikoncie, o którym nikt nie ma pojęcia. Czy admini oraz gracze odkryją, że jest coś nie tak? Tego dowiecie się, oglądając ten film do końca. No i dobra, przyszedł czas na to, żeby zmienić swój nick. No i moi drodzy, dzisiaj będę bogaczem pięćdziesiąt cztery. To jest mój plan, myślę, że nikt raczej się nie spodziewa, że to będę ja, więc zwyczajnie wejdźmy na serwer. Ale jeszcze przed tym zostawcie lajka oraz zasubskrybujcie ten kanał. A tutaj macie ostatnią osobę, która wygrała sto złotych do ładowania, więc piszcie również swoje niki, żeby móc wygrać. Ej, dobra, tak szczerze, brakuje tylko ciebie na tym serwerze. Jest tutaj ponad dwa tysiące osób i tylko ciebie nie ma, nie? Wejdź, wejdź, wejdź po tym filmie, serio. Oraz nie zapomnij użyć kodu na minus dziesięć procent zniżki na serwery na cloudly kropka g g, czyli moim hostingu serwerów Minecraft. Dobra, moi drodzy, przyz-, przyznam szczerze, pierwszy raz będę wchodził w tym momencie na tym koncie na Gencasha. No i generalnie już <laughs> widzę, że są admini na serwerze. Ja będę miał tak przewalone, że ja już to widzę, nie? Dobra, moi drodzy, na początku nadajmy sobie te nielegalne przedmioty. Moi drodzy, jest to netherowa motyka, poziom sto dwudziesty. No i generalnie ona będzie kopała pewnie mega O P. Dobra, uwaga, ja jestem ciekawy, tak szczerze, ona ma kopać sto bloków. No jestem ciekawy, dobra, uwaga, moi drodzy, klikam, let's go, zobaczmy. Ja pierdzielę, no dobra, fajnie to kopię, fajnie to kopię. Jednym kliknięciem sześć groszy sobie dropłem, a czemu nie? <laughs> Dobra, za mocne. Jednak to nie wszystko, ponieważ dodałem również sobie kilo, który również jest O P. Dobra, moi drodzy, mamy również netherowy kilof, który podobno również jest mega O P. Zaraz wszystko sobie sprawdzimy. Pójdźmy na warp kopalnię i zobaczmy, jak on kopie w ogóle. Dobra, uwaga, test. Ja pierdzielę, dobra, to jest żart, to jest żart. Wykopałem dosłownie całą, patrzcie to! O fuck! Dobra, to jest, to jest przesada, to jest przesada, to jest oficjalnie przesada. Sell, ale może ja to posprzedaję, ile już mam kasy? Pff, zarobiłem sześćdziesiąt milionów dzięki temu. Dobra, i mam dwanaście kryształowych odłamków, dobra, to jest chore. A dodatkowo włączyłem cheaty, żeby móc używać timera. Dobra, ja już jestem na cheatach i oczywiście wszystkie pieniądze, które dzisiaj zrobię, mam zamiar oddać wam. No, na pewno będzie ciekawie. Jednak na początku postanowiłem ustawić timera. Słuchajcie, nie chciałbym, żeby to było jakieś mega podejrzane, więc dodajmy sobie z dwieście złotych do konta i moi drodzy, kupmy na razie zwykłą motykę. Zwykłą motykę na razie sobie kupię i chcę nią zwyk-, zwyczajnie pokopać. Ale przy użyciu timera, żeby kurde od razu mi nie zawalili tych przedmiotów, bo to będzie tragedia. No i oczywiście fajnie by było również sobie kupić rangę, nie wiem, duszek, żeby mieć dostęp do wszystkich innych farm. A, tylko że nie mam pieniędzy. <laughs> Dobra, już mam. Czy mam dostęp do farmy buraków? Uwaga, zobaczmy. No, oczywiście, że mam. Włączmy sobie autosell, ale przede wszystkim na razie schowajmy te super unikalne przedmioty nielegalne, które na razie lepiej, żeby nikt nie sprawdzał mi ekwipunku, zwłaszcza że jest tyle administratorów. I spróbujmy odpalić timera. Pytanie, czy to nie będzie za mocne. No ale dobra, próbuję go ustawić na dwa siedem, czyli to jest naprawdę mega mocne, uwaga. No i moi drodzy, <laughs> no sami widzicie, sami widzicie, siedemdziesiąt jeden groszy, już, już na starcie. Nie no dobra, generalnie mega dużo kasy dostaję i zaraz wbiję chyba złotówkę w ogóle, jak, jak już nie wbiłem. A, no już prawie mam. Nie no, super, fajnie, fajnie, bardzo fajnie, bardzo fajnie to wygląda, <laughs> moi drodzy. Ja zostanę, kurde, jakimś milionerem zaraz. Jednak już ktoś mnie zauważył. Ej, dobra, do mnie pisze jakiś kotek, już mnie wyzywa.
Od, wiadomo, C-wordów. To jest duży problem, bo ponieważ zwracam na siebie uwagę, a bardzo bym tego nie chciał robić, zwłaszcza dlatego, bo zaraz ktoś tutaj może mnie zbanować, a ja tego bardzo bym nie chciał. Jednak i tak postanowiłem zaryzykować. Ej, dobra, wyrąbane, walić tą motykę, biorę te nasze przedmioty nielegalne. No i dobra, spróbuję. Ja generalnie potrzebuję wbić bardzo duży level. Mamy na razie pięćdziesiąty drugi, a fajnie było przejść na kolejne farmy. Tak jak na przykład Lilii Wodnej od dwieście pięćdziesiątego levela. No to jest generalnie must have, żeby przejść na kolejne farmy. Pytanie, gdzie się lepiej będzie wbijać? Czy na kopalni, czy właśnie tutaj? Zobaczmy, moi drodzy, jak level leci na kopalniach. Ja najdalej mogę iść tutaj, na niebieską terakotę. No dobra, zobaczmy. No dobra, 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 tak szczerze jaram się. Dobra, uwaga. O ja pierdzielę, dobra, jak to wygląda? Jak to wygląda? Ile wbiłem leveli tak naprawdę? sześćdziesiąty pierwszy mam! Ja dziesięć leveli wbiłem jakoś. Dobra, jeszcze ten timer to jest w ogóle O P. Ile mam odłamków i w ogóle wszystkiego. Dobra, tak szczerze, to jest po prostu inny świat, co tu się odwala. Ja mogę normalnie niszczyć całą, całe farmy. Pff, ile to jest pieniędzy w ogóle prawdziwych, moi drodzy? Znaczy dolarów. Sell all, sprzedajmy to. Aha, nie no, spoko. <laughs> Spoko, fajnie się gra, fajnie się gra, podoba mi się to. <laughs> Nie no, masakra. Ja niszczę dosłownie. Przecież to zaraz ktoś, ktoś mnie zgłosi, jest tragedia. A czy mogę niszczyć tą farmę? Tej nie mogę, no właśnie, tu mamy problem, bo nie mamy levela. Na szczęście mamy osiemdziesiąty trzeci. No jak widać, tutaj najlepiej się go wbija. Sell all, dobra, sprzedajmy to. Kurde, tu widzę, że mały problem wystąpił. Ej, dobra, już mam prawie setny level. Ile mam pieniędzy? Dwa złote, dobra, no generalnie pieniędzy jakoś dużo się nie zarabia aż tak na tych farmach, a czy na, na tych farmach, na tej kopalni, ale ona jest głównie do innych rzeczy właśnie, tak jak widzicie. Dobra, ej, to jest porąbane, jak to wygląda. Czy ja to mogę całe zniszczyć? Czy, czy ja to zniszczę? Pff, oczywiście, że tak. Sell all. Dobra, sprzedaję to wszystko. Mam już pięćset milionów, ja zaraz będę najbogatszym graczem na serwerze, kurde, coś czuję. No patrzcie, jak to wygląda, patrzcie, jak to wygląda. Cyk, uwaga. Halo, czemu nie mogę tego? O, oczywiście, że mogę to zniszczyć, tylko był lag. Pytanie, czy gdzieś jest jakiś event na tych kopalniach, bo w sumie warto byłoby to wykorzystać. Na kopalni miedzi jest, tylko że ja potrzebuję czterysta pięćdziesiąty level. Skąd ja takie rzeczy mam mieć? To jest niemożliwe. Dobra, generalnie ryzykuję strasznie w tym momencie tak kopiąc, no ale stare wyrąbane, nie? Co ma być, to będzie. Mamy dwa pięćdziesiąt, a zaraz pójdziemy sobie wbić, znaczy zaraz pójdziemy sobie na nową farmę. Dzięki temu, że wbijamy ten level. Ziomeczek to w ogóle ma, patrzcie to! On już się obserwuje, on już wie, że jest coś nie tak. Ja pierdzielę, nie, ja się boję. Czy mogę już to kopać? O, mogę już kopać następne, dobra. Od sto trzydziestego to jest, dobra, zarąbiście. I patrzcie, ile mamy odłamków! Tego niestety nie mogę jeszcze kopać, no dobrze. Nie no, zaraz będę zgłoszony, coś czuję. I będzie banik, ale bym bardzo go nie chciał dostać. Ale musicie przyznać, że wygląda to naprawdę satysfakcjonująco. Jak to sobie biegnę i robię tak. <laughs> I nagle stało się to. Napisał do mnie ZenciaK. Ja mam kaplicę, widzowie, ja mam taką kaplicę. Oni już wiedzą, że to ja. Oni już wiedzą, że to ja. Jestem na serwerze osiem minut, rozumiecie to? Mam prawie trzy złote na koncie, bardzo fajnie. Dobra, uwaga, zniszczmy, cyk. Cyk. I mamy już jeden miliard na koncie. Dobra, mamy generalnie sto osiemdziesiąty pierwszy, znaczy sto siedemdziesiąty pierwszy level. Bardzo fajnie. I dzięki temu, że mamy tyle odłamków, możemy sobie wy-, y, otworzyć skrzynkę. No ja bym tu liczył chyba generalnie na jakiś generator. Nic więcej z tego nie mogę dostać i tak. Wyjmiemy sobie te odłamki, let's go. I otwieramy skrzynię, generator bloku miodu. Zarąbiście. Więc stwórzmy sobie od razu własną wyspę. Niech ona się tutaj, niech to sobie wszystko generuje i tak dalej. Ile dostanę w ogóle z takiego jednego przedmiotu? Dobra, zobaczmy, uwaga. O kurde, sześćdziesiąt sześć tysięcy na dwadzieścia sekund. No to też jest całkiem sporo, sporo kasy. Jednak my przeszliśmy na farmy.
Dobra, mogę iść na... Na nie mogę iść. <laughs> Potrzebuję dwieście pięćdziesiąty level, Boże, ja jeszcze tego nie ogarnąłem. Co tu, co, co tu chodzi? Kurde, na tej farmie buraków rzeczywiście się nie dostajesz tyle expa? Halo, dobra, kopiemy nielegalną motyką w tym momencie, na timerze, stary, no. Jest niemożliwe, nie no, tak szczerze, o wiele więcej expa dostaję na kopalni, więc wracamy po prostu na kopalnię aktualnie. Dzięki temu, że mamy rangę duszek, mogę wpisać sobie ogólnie turbo exp, przez co będę miał w tym momencie jeszcze większy exp. No i patrzcie to, jak to od razu wbija. Mam sto osiemdziesiąty czwarty level, stary, po kliknięciu. Patrzcie to. Dobra, tego nie mogę wykopać, super. No nie, no to jest o wiele bardziej opłacalne. sto dziewięćdziesiąty, no patrzcie, ja dostaję kilka leveli tak naprawdę za jedno skopanie. Ej, dobra, ja to maksuję, ja to maksuję totalnie. Ja nie wiedziałem, że ta kopalnia będzie aż tak O P. A to się okazuje, że to jest jedna z lepszych w ogóle me metod, żeby kurde wbijać wszystko. A na ten moment moim celem było wbicie dwieście pięćdziesiątego levela. Dobra, kopiemy to. Liczę na to, że zaraz nikt się do mnie po prostu nie tepnie i nie zobaczy co ja pierdzielę. Wykrakałem! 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 Nie wiem, czy widzieliście to samo co ja. W tym momencie pewnie y, macie to na ekranie, że był nade mną, moi drodzy, Phasmatos. Phasmatos był, moi drodzy, nade mną, czyli technik serwera. No to G G, nie? Generalnie już jest G G, już, już wam to mówię. Bo zaraz możliwe, że będzie ban, a ja tego bardzo bym nie chciał. Więc na szybko dodałem sobie również zwykły kill off. Dobra, szybko, nie wiem, stary, kupię sobie po prostu zwykły brush kill off. Ten na razie schowam. Nie wiem, może pokopię zwyczajnie teraz, bo generalnie no to jest brush kill off, tak wygląda, tak kopię, czyli no też całkiem spoko, no ale wiadomo, że ten nielegalny <laughs> jest o wiele lepszy. Ja sobie zwyczajnie, dobra, wszyscy mnie generalnie piszą już pozdro i ty, nie? Więc ja, ja mam tak przewalone, oni wszyscy wiedzą, że i tak, że to ja chyba. Jest tragedia, ogólnie jest tragedia. Ale jest lipa, nie? Jest taka kurde lipa, że takiej lipy jeszcze dawno nie było, przyznam wam szczerze. Dobra, wyrąbane, na razie ryzykuję. Phasmatos to jeszcze, jeszcze walić. My w tym filmie i tak nie mamy testować mojego technika, <laughs> tylko mamy stestować, moi drodzy, administrację, więc fajnie było, nawet jak dostanę bana, to po prostu ogarnę to i z nim porozmawiam. A byłoby mi bardzo szkoda dostać bana, bo miałem już prawie dwieście pięćdziesiąty level. Nie możemy dostać tego bana, nie możemy, zwyczajnie nie możemy. Słuchajcie, zostawcie lajka i subskrybujcie ten kanał, to może komuś dam tego brasza, ten kill off. Albo nie, nie wiem, zobaczymy. Dla nas najważniejsze jest wbicie dwieście pięćdziesiątego levela aktualnie, który już mamy i bardzo dobrze. Ło, bogacz pięćdziesiąt cztery, szybko level wbijasz, widzę. <laughs> Dobra, nie, no jest tragedia, ja mam tak przerąbane, widzowie. Jednak mogłem przejść na kolejną farmę. Dobra, ci... No nie, naprawdę? Dostałem bana. Ej, jest problem. <laughs> Więc w trybie natychmiastowym napisałem do technika mojego serwera. Dobra, powinienem dostać unbana. Nie wiem, czy go dostałem, uwaga, sprawdźmy. Oho, o, dostałem unbana. Dobra, jest git. Słuchajcie, musiałem dostać tego unbana, bo... No bo lipa, wytłumaczyłem mu, że nagrywam film po prostu i że chcę testować administrację, więc zwyczajnie mi go dał, ale kurde, już taki problem przez chwilę, bo on myślał, że włam jakiś, że jakieś problemy, nie? Dobra, na serwerze jest tylko jeszcze Olo Ninja, kurde, on na razie chyba ma awka albo coś, bo nic nie pisze nawet na czacie, więc może jeszcze chwilę sobie pokopiemy, a mam nadzieję taką, bo teraz mogę zarabiać mega dużo kasy i mogę sobie kopać na liliach wodnych, co jest mega dowalone. Dobra, patrzcie to. Nie no, stary, no nie no, przecież to jest kurde inny świat, no patrzcie, ile my kasy teraz zarabiamy. Stary, ja zarabiam jakimś milion miliarderem, no. Patrzcie to, no patrzcie to, ile pieniędzy. Dobra, stary, ja zaraz wypłacam tutaj dwie dyszki, nie? Ja to bym w ogóle jeszcze zwiększył tego timera. Trudno, najwyżej będzie ban. <laughs> Dla mnie najważniejsza jest, moi drodzy, kasa. Kasa, to jest najważniejsze. Ja, nie no, cały czas dosłownie za kliknięciem dostaję, moi drodzy, jakieś pieniądze. cztery złote już mam. Dobra, no to jest mocne. Przyzna- trzeba to przyznać, że na pewno jest to mocne. Ale ja nie wiem, czy na burakach i tak mi się lepiej nie kopało. No patrzcie, ile ja kopię. Ja kopię normalnie całą farmę dosłownie W jednym kliknięciem, nie? pięć złotych już mam, no patrzcie, jak to leci, no kurde, nie, no dobra, to jest za mocne dla mnie. Wbijemy sobie, o, wbiliśmy właśnie pięć ziko, a ja mam jeszcze pomysł taki, żeby dodać sobie jakieś inne rzeczy, które by jeszcze bardziej zwiększyły mój drop, a na, najlepiej by było, moi drodzy, gdybyśmy otworzyli sobie jajko. Nie mam tokenów, ale dobra, załatwimy to, zaraz ogarnę tokeny, klikając tutaj w portfel, usługi, pięć tysięcy tokenów, trochę mało, więc zakupmy sobie jeszcze raz, mamy dziesięć koła tokenów. Dobra, otwieram, moi drodzy, otwórz dwa razy, a nie stać mnie, dobra, czyli raz. Liczymy, moi drodzy, na straszną lalkę. Ona nam zwiększy strasznie tutaj kasę, patrzcie, prawie dwa razy, więc uwaga. Czemu mnie nie stać, co jest? Przy okazji odkryłem błąd, że jak kupuję pięć koła tokenów, to nie staje pięć koła tokenów, więc już to od razu zgłosiłem. Dobra, otwórzmy, moi drodzy. Dwie takie. Dorsza i tropikalna ryba, nie no stary, tragedia ogólnie jesteśmy. Dorsz? <laughs> Nie no, słabo. No i ta tropikalna ryba, no tak załóżmy. Załóżmy sobie te pety, no bo w sumie... A, jeszcze opiekuna dostałem. Co? Kiedy ja to dostałem? Nawet nie wiem. Dobra, na razie to nam musi wystarczyć, a dodatkowo otwórzmy sobie skrzynkę. Dobra, kryształowa, let's go, klucz narzędzi, serio? Dobra, już otworzę. <laughs> Nie no, taka motyka to jeszcze tragedia, kurde, to jesteśmy taki słaby drop, że masakra. Otwórzmy jeszcze raz. O, no ta jest już fajna, no ale w sumie nie potrzebuję jej. Jestem ciekawy, jak z tymi petami w tym momencie będzie mi lecieć, bo powinno mi, no na pewno o wiele ba... No już widzę, że w sumie o wiele bardziej mi leci. Dobra, stary, no napierdziela teraz. Ej, te pety to zmieniają wszystko dosłownie. Ej, dobra, jak te pety oddają, no ja już to widzę przecież, że jest mega różnica. sześć złotych już mam. Dobra, stary, nie, jest przesada, nie? Jest przesada. O chłopie, tu jest chłopie kosiarka, nie? Patrzcie, jak to wygląda. <laughs> Ja dobrze, że nikt tutaj nie jest i nikt nie widzi, co ja odwalam, bo normalnie od razu byłby ban. siedem złotych już mam. No fajnie sobie tak zarabiać generalnie. Szczerze, jestem ciekawy, czy my zaraz wbi- nie wbijemy dwudziestu złotych. I to kurde w dwadzieścia minut na serwerze. Nie no, to jest już jakiś hit po prostu. Jedyne, co mnie cieszy aktualnie, to, że jeszcze, no czy no dostałem bana od technika, ale nie dostałem bana od administratora żadnego, bo Lord Ninja, nie wiem, czy on awczy, czy co. Innych nie ma, więc git. Jednak nagle stało się to. Nie, no nie wierzę. Dobra, ale to nie jest ban chyba. Czy to jest ban? Czy to jest ban? Uwaga, czy to jest ban? Nie, to nie jest ban. Na szczęście to nie jest ban. Po prostu mnie wyrzuciło, bo za dużo pakietów wysyłam. Już myślałem, że moje osiem złotych, które właśnie wbiłem, przepadnie. Kurde, bardzo bym chciał przejść na w sumie kolejną farmę, czyli na przykład farmę róży, tylko że to jest sto levelów więcej. Ja mam aktualnie dwieście sześćdziesiąty dziewiąty. Wydaje mi się, żeby można było w sumie przejść tutaj, kurde, ale ja pierdzielę, pięćset możliwość dropu do pięciu złotych nawet bez eventu, to jest za mocne. Boże, ja bardzo bym chciał tam przejść, ale pięćset, pięćset level, kurde, to już duża sprawa, moi drodzy. Dobra, próbuję, próbuję, moi drodzy, próbuję. Próbuję to ogarnąć. Dobra, skopmy to. dwieście siedemdziesiąty ósmy. W sumie, ty, no nawet wbijam to nawet szybko dalej. Ej, dobra, nie jest źle, nie jest, nie jest w ogóle źle. To, o, to też mogę już niszczyć? Dobra, zarąbiście. A, dobra, bo tu się chyba cofam, czy jak to jest? Czemu ja to mogę też niszczyć? Ej, dobra, nie, nie wiem, o co biega, ale coś, coś chyba zepsułem, bo ja mogę w tym, nie wiem czemu, ja obchodzę w tym momencie wszystkie levele i, i to mnie trochę martwi, przyznam. O kurde, no i lipa leciutka. Dobra, chowaj te przedmioty tylko, błagam cię, nie strać tego. Ej, jest lipa, jest straszna lipa. Dobra, biorę te zwykłe. Uwaga, kopię sobie normalnie, nic się nie dzieje przecież.
Obserwuje mnie Kitsune, patrzcie to. On jest prawdopodobnie w ogóle na Vanishu, tylko ja widzę go, bo mam permisję. Jest mega lipa, jest mega lipa ogólnie. I to nawet nie wiecie jaka. Idź sobie, idź sobie. Dobra, poszedł, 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 poszedł sobie. Nie poszedł sobie, nie poszedł ani trochę sobie. Widzę go na tych cheatach. Dobra, nie ma go, let's go. Dobra, obserwował mnie chwilę, ale sobie odpuścił. Na szczęście. Więc po chwili wróciłem do kopania. Dobra, ja sobie zostawię na razie te przedmioty. Nie, nie włączam timera na razie, nie ma co. Nie ma co włączać tych, tych, tego timera, bo, bo mnie po prostu szybko odkryją. Ja sobie, moi drodzy, wbijam aktualnie level. Już mam trzysta pięćdziesiąty ósmy. I to jest w ogóle koniec kopalni? Tak, ja doszedłem do końca kopalni. Ej, dobra, to jest powalone. Nie wiem czemu jakimś cudem obchodzę ten level. Czy to przez permisję, czy co, ale mogę, mogę tutaj chodzić. I przyznam szczerze, że ani trochę mi to nie przeszkadza, bo dzięki temu prawdopodobnie zaraz będę mógł sobie pójść na następny poziom farm. A bardzo bym chciał dojść tutaj, gdzie możemy dropnąć podobno aż pięć złotych. I to bez eventu. Dobra, ja już mam czterysta, czterysta czterdziesty siódmy level, stary, nie? To jest powalone, to jest powalone. O, no i ziomek z koroną widzę tutaj, no fajnie. Dobra, wbijam ten pięćset i tam lecę na farmy. I kopiemy tylko już motyką wtedy. Już typowo kasa. To jest plan, moi drodzy. Mam nadzieję, że fajnie wypali. Jednak na serwerze cały czas przybywało adminów. No jest trzech, jest trzech. No on mnie nie zbanuje, Azmatos Technik, ale reszta może się na mnie czaić. No nigdzie ich nie widzę na razie, więc tego się trzymajmy. Dobra, uwaga, czterysta, no jeszcze dwa levele tylko. Dwa levele, uwaga, to jedno kopnięcie tak naprawdę. pięćset level, let's go. No i następna ziom, następny ziomek już mnie obserwuje. Nie, no jest tragedia, <laughs> generalnie. O, znowu następny. Nie, no ja mam przewalone, patrzcie tak za mną biegają. Więc szybko się ewakuowałem. Dobra, lecimy. Farma piwoni, moi drodzy. No tutaj będzie wysoko, coś czuję. Halo? A, dobra, ja się dziwię, czemu, czemu ja tak kopię, jak jakiś lamus, a się okazało, że ja mojej motyki nie mam. No dobra, moi drodzy, teraz czas rozpocząć zabawę na całego. Na całego, moi drodzy. Liczę na to, że jestem w stanie dropnąć jakimś cudem. Nagle tutaj pięć ziko, nie? Ale nie wiem, czy to jest możliwe, zobaczymy. Na to liczę, będę kopał tylko tutaj. No i staramy się, moi drodzy, to ogarnąć. Już mam prawie dziewięć złotych w ogóle, więc no fajnie to leci. Generalnie fajnie to leci. Jak to w ogóle wygląda? Patrzcie to. Patrzcie, jak to wygląda, nie? Jest porąbane. dziewięć ziko już mamy generalnie. Fajnie, fajnie, naprawdę super to wygląda. Nie, no jest masakra. Jeszcze, Boże, jak tu jest ta farma, jest tak dowalona tego timera, patrzcie to. Dobra, no co to jest? Ej, dobra, zostawcie lajka, subskrybujcie ten kanał, wbijajcie na CraftCube'a, na CloudG, bo to jest po prostu powalone, jak to wygląda. Ja pierdzielę, nie? Farma stworzona idealnie pode mnie. Ja to wbijam, nie? Uwaga, dziesięć ziko właśnie, właśnie będę miał. Chyba już mam dziesięć ziko, moi drodzy, tylko muszę zaktualizować. dziesięć ziko ponad. <laughs> Nie no, spoko, spoko. Nie no, dobrze to wygląda. <laughs> Problem jest taki, że widzę, że już tu ziomek obok mnie siedział. Znaczy jest. No i zaraz może mnie zgłosić. O, no i dostałem, moi drodzy, kika za wysyłanie dużo pakietów. No lipa. Dobra, jestem już w serwerze. Na szczęście to nie był ban, więc nie ma czym się przejmować. Możemy dalej sobie zarabiać. Mamy jedenaście złotych prawie. Stary, przecież to wygląda pięknie, naprawdę pięknie. jedenaście ziko, moi drodzy, jedenaście ziko. Kurde, jakbym dostał nagle, moi drodzy, z pięć ziko, to by było mega O P. Oj, widziałem tutaj jakąś linię w ogóle. Czekaj, czekaj, bo to nie... O nie. O nie! O nie! Nie wierzę, kurde, dostałem bana. Jednak wytłumaczyłem mi, o co chodzi, a wy w komentarzu napiszcie serduszko dla administracji za to, że mnie wykryła. Dobra, wró- wróciłem na serwer. Jest git, jest git, wszystko wytłumaczyłem, o co biega. Czy napisałem dajcie U B. <laughs> Nie wiem, czy dalej wiedzą, o co chodzi, ale yy, później mi to wytłumaczę zwyczajnie. Bo ja liczę, moi drodzy, na kaskę, tak? Ja chcę wbić dwadzieścia złotych. Dobra, aktualnie mam trzynaście ziko. No ładnie to idzie, naprawdę pięknie. Tylko że dalej z tego jakby Nie dostałem tego eventu, kurde, no ale nie dziwię się, bo tu pewnie to nie jest aż taki, aż taki duży drop na to. pięćset level ponad mamy. I prawie czternaście ziko. Let's go. Pokopałem na awku jeszcze jakiś czas i udało mi się wbić dwadzieścia złotych. Dobra, nie wiem, czy dostałem jeszcze z eventu czy coś, ale moi drodzy, mogę wypłacić P S C. I te P S C jest, moi drodzy, dla was. Uwaga, klikam, masz zbyt wysokie uprawnienia. <laughs> Naprawdę? Uwaga, wypłać P S C, potwierdź wypłatę kodu i tutaj macie, moi drodzy, kod na dwadzieścia złotych P S C. Ja go nie zużywam, więc pierwsza osoba, która oglądała ten film do końca, będzie mogła sobie go zużyć. Zostawcie lajka, subskrybujcie kanał, wbijajcie CraftCube'a na Cloud G G. To tyle, buziaczek dla was. Nara. No i dostałem bana. <laughs> Na koniec.